Słyszysz?
No co kurwa, co?
Rekuy?
<laughs> Co, nie czytało mi się nic? Tylko co jest grane?
No co jest, kurwa, ej?
Zaniedbanie to jest z twojej strony.
A, zachujanie.
Dobra, ja Z W witam wszystkich bardzo serdecznie.
Jo, pierdolę, jakie fajne, patrzcie, kurwa, szybko. E, no przeskakuj, patrz, jakie zajebiste.
From the pristine sands of Smuggle to Fire to passion losing your hands in.
O. To ananasowy, pod wodą ma dom. Fajna, jaka małpa tam jest. Pym, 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 pym. Duchem, kurwa, chujelny. Gdzie ty jesteś? E, umieranko, kurwa, gdzie jesteś? Nie, rozjebię go zaraz, nie? O, odpisuje mi. Nie ma mnie. No to chuj ci w dupę, nie? Sami gramy. Chcesz tego dycy? Chcesz tego dycy, czy nie? Czy chcesz na wojsie? Mi to bez różnicy. Żeby...
Nie, nie chcę.
Aha. To się kurwa bujaj, nie?
No to bujaj się.
<laughs> Robisz tego galeonika?
<laughs> No i po co mi No i po co?
W sensie nie galeonika, tylko tego, tego.
Bryk.
No.
Czy Sandra Nigra.
Nigra.
Mhm.
<laughs> Susy.
<laughs>
<laughs>
I my robimy tą opowieść, jo?
Ta.
Matko Bosko.
Co, co to się stanęło?
Ja się z nią... Ach, szkoda gadać. Ona mnie wymęczyła psychicznie i fizycznie, ale...
No to skończymy na linię w G T A.
No dobra, ale...
Kurwa jestem.
A widział go? Nie widział go. Gdzie jest Bobas?
Czym
Chodź mi pomóż, płyniemy już.
No ale mogę przypomnieć sobie sterowanie, czy co?
Nie, nie możesz. Dawaj!
No czekaj, kurwa mać, no jeszcze sklepik jest jakiś, wiadomo o co chodzi. Fajny pół.
Nie, nie ma, nie ma.
Klakson kurwa włączył.
<laughs> Nic nie słyszę, nic nie słyszę, przecież muszą nakurwać z tymi alertami.
Popierdoli go. Jebany klakson.
Klaksoniarze. Potrzebujemy coś? Jakiś tych? Ty, co to jest?
Nie, będziemy opowieść robić.
Co to jest taki dym? Siwy dym.
Nie, no idziesz do domu.
Jezu, rozjebany masz ten statek, napraw go, masz wstyd.
No nie. Sea of Thieves, Monkey Island.
<laughs> Czemu ty masz brwi fioletowe?
Co ja mam?
Brwi fioletowe.
Piękny jest te, co?
A, zajebisty.
Pak, se kręcę pompą, a ty co?
No ja mam, a ja mam pompę z ciebie. <laughs>
<laughs> A spier... No. O, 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 o.
Ale kurwa killer.
Słyszysz?
No co kurwa, co?
Rekuy? Wszystkie zbieraj.
No słyszę, już słyszałem za trzecim razem.
Dobra, a to jeszcze raz, zbieraj wszystkie. O matko, ale niech ten Dybaru też dołączy, bo bez niego to jak to będziemy zbierać?
No zaraz przyjdzie, zaraz przyjdzie. Spokojnie.
Bo my będziemy robić, a mu nie zaliczy, ale... To tak, najpierw zbieraj wszystkie monetki, bo na tym się skupimy.
Jak one wyglądają?
No takie świeci jak psu jajca i są takimi na beczkach.
Oho! Oho!
Beczki w skrzynkach, otwierasz skrzynkę, tam jest y, sakiewka, potrząśnij sakiewką mi.
E, co jest? Czarny met...
O.
A, przeteleportowałem. <laughs> Co jest?
<laughs> Chłopie, zepsułeś.
Nie wiem. Co zepsułem?
Zepsułeś.
No czemu ja się tepam cały czas?
Zepsułeś opowieść!
<laughs> Ja.
Ej,
No nie zepsułem nic.
opowieść!
No nie zepsułem.
No co jest, kurwa, ej? Halo, mani!
Co tu się robi, many? Ole faza!
Ej, pod wodą jesteś.
<laughs> Ja też.
<laughs> Nie mogę!
No co jest? No nic nie zrobiłem.
No, nie mogę, no kurwa!
Nic nie zrobiłem, kurwa tam.
Co jest, no niby... Aha!
Tak musi być, to część opowieści.
<laughs> Nie. Ty kurwa ledwo wbiłeś do gry, już są bugi jakieś.
Paranormal Activity jest grane.
Czemu są bugi? Ja grałem, nic nie było. Było pięknie, gładko.
Ty ja w dół lecę czy w górę?
Ten se wbił i, i chuj. I psuje grę.
Kurwa, ja w dół płynę. Nie, no dobrze płynę.
Patrz, pod wyspą jesteśmy.
No i...
Pa, pod wyspą, widzisz te tekstury?
O!
Odpalili.
Jestem. Jestem, jestem. Nie, nie zdążę.
<laughs> Spod mapy wyszedł.
<laughs> Nie, no malutko brakuje.
Fajnie zepsuli, fajnie. No to chuj. To se pograliśmy w sota?
<laughs>
To co?
Kurwa, no!
To co, C S-ik?
Przygoda, że chuj. Dobra, chodź tą kotwę podnieść.
Dobra, pograliśmy.
Co pograli my?
Jo, tak było. Dobra, jeszcze raz. Wpływamy. Dobra, bierze nas.
Ale co, jak ja mam ci dołączyć?
Jest. Jest, jest postęp. Bierze nas.
Normalnie.
Fajny statek to.
Usługi Sea of Thieves są chwilowo niedostępne. Spróbuj ponownie później.
A to, a spróbuj.
No to spróbuj ponownie później.
O, yy, aktualizowałeś gierę, tak?
Tak.
Weź zrestartuj kompa.
<laughs>
<laughs> Co ja pierdolę.
Weź zresetuj prąd w domu.
Jeszcze jak?
Napięcie może jakieś inne.
<laughs> Zostaw te armaty. Ręce ci świerzbą, to będziesz miał pole do popisu, będziesz zbierał monety. I wiesz, co jest najlepsze?
Pamiętajcie, że monety, monety zbierać. Brałeś leki dzisiaj?
Widać.
O, działa coś.
Nie działa?
Działa.
Dobrze, resetuję komputer, uwaga.
O, połączenie z serwerem zostało utracone. Nie, nie. <laughs>
A, no to nie.
Ty.
Aha. Aha.
Może zagrałem w Sea of Thieves, bo chyba dobrze działa. Ja pierdolę.
Wiesz co? Ja, ja się nie połączę do sesji, tylko zrobię nową. Po prostu, wiesz?
Ehe.
A może sesja była zjebana.
Może gra.
<laughs> No zobaczymy, no.
<laughs>
Spróbuj.
Że gra była zjebana.
To ja tym, tym razem ty płyniesz tam.
Nie, nie mam prawa jazdy na statek.
Bierz ten ster.
Nie da się wejść na te serwery zjebane, no.
Bierz ster.
No jak się nie da, no.
No kurwa, mam cały czas, że są...
Restartowałeś tego kompa?
Zrestartowałem ci matkę nawet. I nie działa też, no.
A, ciekawie. A ja ci Rekuy content zrobię, co ty na to?
Na chuj. Robisz speedruna na, na muta ciebie na Discordzie? Czy? <laughs>
<laughs> Ale kto?
O! Co kto?
Dobrze.
Nic do siebie mówię.
Ten błąd informuje graczy, że wystąpił problem połączenia po stronie Rare. Fajnie się grało.
A weź prawym na mnie i dołącz do gry.
No właśnie tak robię, kurwa.
A.
I gra się odpala i błąd z pizdy.
Dobra. Oj chuj.
No ta gra jest rozjebana, po prostu serwery nie wytrzymują siedmiu tysięcy graczy.
Patrz, patrz.
No co odjebałeś?
Bum. No to samo się dzieje co wcześniej. <laughs>
<laughs> No fajnie się grało, to co, jutro może się umawiamy?
Nie no, da, damy radę. A może zrobimy tak, że jak cię wczyta?
Ja widzę, kurwa, jak damy radę.
Nie no, wrócimy ponownie, kurwa.
O.
I...
Do góry płyń.
Ty, gdzie ty jesteś?
No idę do góry.
Ty, w ogóle cię wyjebało w ogóle w inną stronę. Co tu się kurwa...
Ty, co jest? Czemu ja tak płynę szybko? Co jest grane? <laughs>
Leciałem! Widziałeś, jak wyjebało mnie?
Nie wiem, czy... <laughs> Do to zaraz leciałem. Co tu się kurwa dzieje?
<laughs> Nie wiem, zjebali grę i tyle, no. Jak tak można? Może slupa odpalę.
Dwa. Dwa miesiące męczenia o grę. <laughs> I nie działa.
Nie mogę, kurwa, no nie mogę. A, a czemu musi być tak zawsze, jak my się umówimy na grę, to się kurwa jakieś problemy dzieją. O chuj tu kurwa chodzi. Ale dołączyło się.
A kiedy, a kiedy wszedł ten patch ogólnie?
<laughs> Kurwa, z, z dwa tygodnie, trzy.
To może już łatkę mają przygotowaną.
No może tak, jutro akurat naprawią.
Jut, jutro wejdzie, jutro wejdzie.
<laughs> Akurat jutro wolne mają, to ten.
<laughs> Ja pierdolę, nie mogę z wami. O, pieniądze za darmo, tysiaka dostałem za frytkę. Tak.
Nie, nie za darmo, tylko żebyś nie wyszedł z gry.
<laughs> Dobra, da się zwrócić tego sota?
<laughs>
<laughs>
Pewnie się da.
Nie no, mam sto godzin, to jest tak średnio.
No to co, recenzję szybko napiszesz, że chujowo się gra.
Ile masz? sto godzin? Wiesz ile ja mam godzin w tej grze?
A ja myślę, cztery tysiące godzin grę w niedziałającą grę gra chłop.
O,
<laughs>
powyżej cztery. cztery i pół.
Chłop cztery, chłop cztery godziny w menu spędzi, bo się nie da grać. <laughs>
<laughs> O!
O!
Dobra. Dobra.
Działa, działa.
E, działa!
A, działa, ale driftujemy.
E, działa! <laughs> Nie działa! Pa, widziałeś to? <laughs> E, nie, serio, teraz zadziałało. To tak powinno być wcześniej.
No, no, ta, no.
Pa. A, i chuj.
Chuja działa.
Skąd wiesz?
No, znowu to samo.
<laughs> Jednak nie działa.
<laughs>
Jednak nie działa. Jednak kurwa.
Ty, co jest kurwa?
<laughs> Co?
<laughs> Co, nie wczytało mi się nic? <laughs> Potworno.
O kurwa, pa, pa, pływam, pa! O, wczytało się.
Ale giera dojebana.
<laughs> Co tu się kurwa dzieje?
Siema, co tam u ciebie właśnie?
Nie mogę. Pojebie mnie zaraz, naprawdę kurwa i...
Ty, o tobie piszą tu.
O czym?
No pa. Gay brush. Widzisz pa?
No a, spierdalał.
<laughs> No. Sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy tę niesamowitą grę.
Patelnię po ulicy ciągałeś.
Monkey Island, nadchodzimy.
Mniejszym statkiem to się zmieścicie na pewno.
O, Sony W jeden.
I?
No way! A.
<laughs> Nie mogę.
Oj chuj. Nie wiem, kurwa, wychodzę stąd.
Na slupie będzie działać.
<laughs> Ja sobie będzie działać.
Tak po chuju.
No to tyle było z Sea of Thieves, dzięki. Dobra, wchodzę kurwa ostatni raz, wchodzę ostatni raz.
Co mówisz, że nie masz na koncie?
Ja też.
Ale ty zrób statek, ty zrób statek.
Przecież to nie zadziała.
Zawsze można spróbować.
No pewnie, że, pewnie, że spróbujemy. Jutro już spróbujemy.
No najlepiej.
Rozpocznij. O, nie działa. No i chuj, to wychodzę jednak. Ja nie wiem, jak ty cztery tysiące godzin w to nabiłeś, naprawdę. Nie wiem.
Normalnie, bo wtedy to się tak nie jebało.
T F.
Ty wyłączasz komputer? Może w lobby siedzisz cały czas.
No siedzę, no.
Już, przestań.
Chyba że ty na Xboxie grasz.
Ja pierdolę.
No co? Wiedźmina grasz na Xboxie, to i w Sota może grać na Xboxie.
To ten tam kurwa.
Ameby mam na membranach, siedzą na plecach mi jak K G B. Oliwa dawno jest w ogień olana, dlatego software się pali jak rage, kurwa. Same ludziki myślę, kora mózgowa o opony wsze. Rapid eye movement, bo wchodzę do R E M. Zgubisz religię, jak tylko z tym skończę psie. Hu.